HELD – niemiecka marka dla wymagających. HELD to jeden z najbardziej liczących się na świecie producentów odzieży motocyklowej. Innowacyjne rozwiązania konstrukcyjne i nowoczesny design wraz z niemiecką myślą techniczną i projektową to połączenie nie do pokonania. Odziany w Helda poczujesz się bezpiecznie, modnie i komfortowo, bo HELD to wybór na każdą drogę. W ofercie marki HELD znajdziemy spodnie o nazwie Matata, które idealnie pasują kolorystycznie i stylistycznie do kurtki Hakuna. Dostępne kolory to szary i czarny. Obydwie części można połączyć grubym i wytrzymałym zamkiem. Spodnie posiadają wyjmowane protektory na kolanach. Biodra motocyklisty chronione są poprzez ochraniacz piankowy, można go także wyjmować. Wielomiejscowy system wentylacji to rozwiązanie takie samo jak w kurtce Hakuna. Po wewnętrznej stronie nogawki oraz z tyłu spodni znajdziemy materiał antypoślizgowy. Pomaga on utrzymać stabilną pozycję w siodle motocykla. Swobodę ruchów zapewniają wstawki ze streczu z tyłu nogawki oraz elastyczne połączenia nad kolanami i w pasie. Rozpięcie na dole nogawek ułatwia zakładanie butów. Zamek jest dodatkowo zabezpieczony silnym rzepem. Spodnie można dopasowywać w pasie, używając pasków regulacyjnych. Podpinkę spodni można wyjmować, co ułatwia jej czyszczenie. Dziękujemy za uwagę. Więcej informacji o produkcie na www.motoglobe.pl. Dla Twojej wygody na www.motoglobe.pl umieściliśmy także listę sklepów, gdzie możesz obejrzeć lub kupić prezentowany produkt oraz prezentacje filmowe o innych produktach motocyklowych. Prezentacje te obejrzysz również w portalu YouTube w kanale użytkownika motoglobe.pl. Zapraszamy.